Z racji tego, że zbliża się już wielkimi krokami jesień, chciałbym nagrać krótki poradnik na temat kurtki motocyklowej, turystycznej, wielosezonowej, którą polecamy my jako salon Husator. Zdecydowanie number one na chwilę obecną na rynku. Na ten okres to jest kurtka Ozone Tour 2. Cena 649 zł. Trzy warstwy: ocieplacz, membrana oraz warstwa zewnętrzna, która jest bardzo wentylowana, z bardzo dobrej jakości poliestru 500D, ochraniacze barków, łokci i na plecy wcześniej wspomniane na naszych relacjach można dokupić D3O za 179 zł. Bardzo fajnie regulowany kołnierz, można go sobie w zależności od tego, czy mamy tutaj więcej jakiegoś materiału chroniącego szyję, czy mniej, zregulować. Regulacja na ramionach, w pasie jest taka gumeczka, więc naprawdę jest bardzo